Witam wszystkich. Taki przyszedł mi pomysł nagrania filmiku o pastwisku. Pastwisko zostało założone w tym stanie, jakim jest w dwudziestym trzecim roku na wiosnę, zasiane. Ogrodzenie zostało zrobione trochę później. Wcześniej było samo plastikowe. I w pewnym sensie ogrodzenie plastikowe się lepiej sprawdza, bo jest przenośne. A patrząc na lata, to i tak. I drewniane hmm, gnije, hmm, plastikowe od słońca się łamie. Więc chyba najlepszą opcją byłoby słupki e, hmm, takiego plastiku, może jak to jest takiego grubego. Ale tak ogólnie myślałem o betonowych, e, chyba najlepsza opcja. E, ogólnie co mogę powiedzieć o ogrodzeniu? Sznurek też po latach truchleje, a drut mam aluminiowy, to się rozciąga i też jest, że tak powiem, trochę no, średnio dobry pomysł, bo się rozciąga i potrafi o trawę dotykać, ten jak ten niższy, i też jest problem. E, u mnie jest wadą to, że na pastwisku mam około trzydziestu arów tutaj i mam trzy pięć sztuk chodzi, trzy dorosłe i dwa cielaki. Zdecydowanie za mało, potrzeba by było przynajmniej dwie takie kwatery i dać odpocząć tej trawie. No ale u mnie tego nie ma, niestety areał jest nie z gumy i brak jest tego, że tak powiem, odpoczynku ma trawa. No tu mamy co możliwość trochę była to przemiane pszenżyto, nie chce jeść. Nie wiem czemu w sumie. E, Tutaj co widzicie takie, hmm, widać takie teraz pod słońcem, są zieleńsze. To jest nasiona e, z własnego gospodarstwa, z mieszanki gorzowskiej. Po prostu to, co się otrąciło na klepisku, to zostało zebrane. No tutaj mamy pszenżyto, tam nawet się gdzieś tu wyka trafi. Tak jak widzicie, tu mamy kilka krzaków malin, e, drzewek owocowych, dwie gruszki. Hmm, tam mamy morele chyba, czy brzoskwinie. Sam nie pamiętam, co kupiłem. No, areał mamy mały, więc tak radzimy. No tu jeszcze gałęzie mamy do zrywania. Trzymamy maszyny, także jest areał ten bardzo służy za plac manewrowy, także jest wykorzystywany. No i problemem jest to, że zauważyłem, że w pastwisku trzeba zadbać o P H, a już reszta nawożenia, mm, to już trzeba by robić próby glebowe. Zostaw, Maruś! Zostaw! Z młodym jestem, się bawi. Jeszcze celowo widzisz, że nagrywam, to celowo. Trzeba zadbać. Ja u siebie stosowałem teraz wapno. Nie wiem, czy widać takie granulki. Jest trochę rozrzucone, tak kilka razy do roku rozrzucam niewielką ilość. No a podsiewu nie robię i to jest błąd. E, e, ogólnie uważam, że jak u mnie to nawożenie naturalne wystarczy poza wapnem, a podsiew pasowałoby robić. I takie są wady. No ogólnie u mnie to tam wiadomo, że to budynki są i tą infrastruktura no nie najlepszym stanie, no ale jest jak jest. No ale trzeba, mówię, próbować raz polepszyć. No i trzeba by to podsiać, ale nie wiem, czy nie trzeba zgłęboszować, bo u mnie gleby są strasznie, strasznie zbite. To jest szpadla, mam problem wbić ogólnie. I może też by to ułatwiło e, No widzicie, jak chodzi. Ułatwiło pracę. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć coś więcej na temat głębosza, bo jeszcze nie robiłem. O. Ojejku. Tak jak widzicie, sąsiad ma ładne zboże, to też jest wada, to że w moim przypadku mały areał, to zwierzęta próbują no jednak chęć wydostania się no, z kosztowania tego zboża i to też jest taki problem. No, prąd włączony nie pomaga, tak? Bo niech ktoś mi powie, prąd włączę. No, sierść tu trochę robi robotę, no ale tak ogólnie tak to wygląda. Moje spostrzeżenia. Pastwisko nie powinno być... Wypluj, wypluj! Na pastwisku nie powinny być trzymane maszyny, uważam, bo bydło je niszczy. E, mm, najlepiej, żeby było niejeżdżone, nie niszczone. Wtedy by fajnie to było, ale u mnie jest jak ciasno, jest jak jest. Jak ty żeś przeszedł? No, którędy? Ciężko mi z nim nagrać. Z kontekstu niestety, ale wypadam. No, taki film będzie może mało ciekawy. Także trzymajcie się, cześć, kończę ten film.